Wisława Szymborska. Nad Styksem. To Styks, duszyczko indywidualna. Styks, duszyczko zdumiona. Usłyszysz bas Charona w megafonach, popchnie cię ku przystani ręka niewidzialna. Nimfy z ziemskiego przepłoszonej lasu. Wszystkie tutaj pracują od pewnego czasu. W rzęsistych reflektorach ujrzysz każdy szczegół żelbetonowej cembrowiny brzegu i setki motorówek zamiast tamtej łódki ze zbutwiałego przed wiekami drewna. Ludzkość zwielokrotniła się i to są skutki, duszyczko moja rzewna. Z dużą dla krajobrazu szkodą budynki pospiętrzały się nad wodą. Bezkolizyjny przewóz dusz, miliony pasażerów rok po roku, jest nie do pomyślenia już, bez magazynów, biur i doków. Hermes, duszyczko malownicza, przewidzieć musi na parę lat z góry, jakie gdzie wojny, jakie dyktatury, a potem łodzie rezerwowe zlicza. Na drugi brzeg przejedziesz gratis i tylko przez sentyment do antyku są tu skarbonki opatrzone w napis. Uprasza się nie wrzucać nam guzików. Wsiądziesz w sektorze Sigma cztery do łodzi Tau trzydzieści. W zaduchu innych dusz zmieścisz się, zmieścisz. Konieczność tego chce i komputery. W Tartarze też ciasnota czeka wielka, bo nie jest on jak trzeba rozciągliwy. Spętane ruchy, pogniecione szaty, w kapsułce lety niecała kropelka. Duszyczko, tylko wątpiąc w zaświaty, szersze masz perspektywy.